Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, jak wygląda i na jakiej zasadzie działa łącznik krzyżowy. Łącznik wstawiamy w liczbie jednego lub więcej pomiędzy zawsze dwa końcowe łączniki schodowe. Tu w tym wypadku pomiędzy łącznik schodowy na przykład na parterze i na drugim piętrze, jeżeli chcemy na piętrze mieć też taki łącznik, żeby móc uruchamiać oświetlenie na klatce schodowej na przykład lub na, w długim korytarzu, żeby mieć na przykład na początku, w środku i na końcu, albo yy, na przykład na parterze, na piętrze drugim, trzecim, czwartym, piątym i na przykład na szóstym, to zawsze na końcach ma być schodowy, a pomiędzy muszą być właśnie łączniki krzyżowe, czyli zwykła, standardowa rzecz w domkach jednorodzinnych, dwupiętrowych, parter, piętro i drugie piętro. Jeżeli chcielibyśmy na przykład w każdym z tych miejsc, na każdym z tych poziomów kondygnacji móc uruchamiać, wyłączać oświetlenie, no to w takim wypadku musimy zrobić zawsze na samym dole schodowy, na samej górze łącznik też schodowy i pomiędzy na dowolnej ilości kondygnacji już krzyżowe. Jak to teraz działa? Zobaczcie, najpierw Wam pokażę, jak działa, wtedy będzie łatwiej wytłumaczyć. Czyli jesteśmy na parterze, idziemy sobie na parterze, chcemy wejść na schody. No to uruchamiamy sobie oświetlenie i schody oświetlone. Idziemy sobie na pierwsze piętro, idziemy sobie na drugie piętro i wyłączamy oświetlenie, idziemy sobie tam gdzieś na przykład do jakiegoś pomieszczenia. W tym samym momencie na przykład na pierwszym piętrze ktoś chce zejść na parter, no to idzie sobie, idzie i na schodach sobie uruchamia oświetlenie. Schodzi sobie na parter, wyłącza i idzie sobie. O, teraz się zdarzy sytuacja, że ktoś jeszcze z pierwszego piętra, ale chce już na drugie wejść. No to znowu ciach. Idzie sobie, wchodzi na pierwsze piętro, na drugie piętro, wyłącza. I teraz na przykład z drugiego piętra ktoś chce szybko zejść na sam dół, no to sobie naciska, idzie sobie po schodach na pierwsze piętro, na drugie, naciska i wyłączył oświetlenie. Jak sami widzicie, zobaczcie, jest to wszystko kompletnie naprzemienne. Nie ma tu żadnego konfliktu, żadnego kompletnie. Tak więc w praktyce widzicie, że to jest naprawdę bardzo proste, a łącznik krzyżowy pracuje tylko i wyłącznie na przewodzie fazowym. Faza zawsze przepływa tylko przez jeden przewód z danych dwóch, które wychodzą od schodowego, czyli na przykład tu albo tu. I tak samo tutaj pomiędzy schodowym, e, krzyżowym a schodowym, przepraszam, jeszcze raz, schodowy, schodowy, krzyżowy, pomiędzy krzyżowym a schodowym zawsze w jednym przewodzie, czyli na przykład tu albo tu. Te przewody często są nazywane przewodami komunikacyjnymi. Do łącznika krzyżowego nie dochodzą i tak samo do wszystkich łączników nie dochodzą żadne przewody typu neutralny czy ochronny. Te dwa przewody od naszego źródła zasilania idą maksymalnie do końca, do samego odbiornika elektrycznego, w tym wypadku lampek. A jeżeli chodzi tutaj o fazowy, on jest roz-, rozdzielany, to znaczy łączony już, on nie idzie bezpośrednio do odbiornika, tylko idzie do łącznika schodowego, do osobnego takiego złącza, P zazwyczaj oznaczenie ma, i wychodzą dwa komunikacyjne. One idą nam do naszego łącznika krzyżowego od góry, czyli tam, gdzie mamy przycisk w tym momencie wciśnięty, czyli w tym wypadku, o, tak są te złącza tutaj dokładnie ułożone, zaraz Wam pokażę. I od dołu dwa wychodzą i idą tak samo jak tutaj, widzicie? Nie ma tu żadnego problemu, żebym prze-, przemienił te przewody. Tak, czy tak, czy tak, czy tak, tak czy siak będzie to działać. Pamiętajcie, że tutaj wszystko działa na przewodach fazowych, które można ze sobą łączyć. W związku z czym, jeżeli kupilibyście krzyżowy i chcieli złożyć taką instalację w swoim domu, to nie ma sytuacji, że zrobicie coś, żeby coś szczeliło, uszkodziło się czy zepsuło. O co mi chodzi? Jeżeli nawet byście źle podpięli te przewody tutaj, czyli na przykład ten tutaj u góry, ten tu na dole, ten tutaj na dole, ten u góry i coś by nie zadziałało, to się nie przejmujcie tym w ogóle. Po prostu zobaczycie, że na dole na przykład Wam się włącza, u góry Wam się włącza, a jak dacie na dół, nic nie działa, ani tu, ani tu. No to żaden problem, po prostu podchodzicie, wyłączacie znowu oczywiście zasilanie. Pamiętajcie, zawsze wyłączamy zasilanie, gdy pracujemy przy przewodach. Nic na próbę. Zawsze wyłącznik nadprądowy trzeba po prostu wyłączyć, ewentualnie różnicówkę także. Ale okej, żebyście widzieli. Jeżeli coś pójdzie nie tak, to podchodzicie znowu do krzyżowego i bierzecie, po prostu odkręcacie te przewody i jeżeli mamy coś nie tak, to po prostu jest tylko opcja jedna. Któryś z tych przewodów trzeba dać inaczej. Wtedy wiadomo, że tamten drugi pójdzie inaczej. No, sprawa załatwiona. Nie trzeba nawet na schematy tutaj patrzeć przy dodawaniu krzyżowego. To jest banalnie, banalnie proste. Tak więc tutaj każdy łącznik, jeżeli nawet byśmy nie mieli jakiegoś obycia, a pracowali na wyłączonym prądzie oczywiście, czyli wyłącznik nadprądowy jest wyłączony, to nie ma problemu. Nawet jak coś źle podepniemy dowolny z tych łączników, no to nic się nie stanie. Najwyżej nie zadziała, ale nic nie strzeli. Tutaj nie mamy nigdzie przewodu, jak zauważyliście, neutralnego ani ochronnego. Nie ma co tu strzelić, nie ma z czym. Po prostu jest prąd albo go nie ma i tyle. Tak więc najważniejsze przy łączeniu tych tutaj schodowych z tym naszym crossowym, czyli inaczej mówiąc krzyżowym, jest to, żeby wychodzące dwa przewody tutaj weszły sobie od dołu, czyli tam, gdzie przycisk mamy naciśnięty na przykład. Nie stoi nic na przeszkodzie, żeby wpiąć te przewody tu wyżej, ale jeżeli będziemy mieli na przykład o taką e, puszkę instalacyjną, no to na przykład z parteru przyjdzie tu przewód, tak? Znaczy e, kabel instalacyjny z przewodami.
No to te dwa albo przewody osobno przyjdą, albo jeden jakiś kabel tam weźmiemy podwójny czy potrójny. I go tu wsadzimy. I drugi pójdzie z piętra, tak? I teraz co? Jeżeli byśmy je ze sobą połączyli, to oczywiście łącznika nie zastosujemy, ale jeżeli przez łącznik właśnie ten krzyżowy, te dwa przewody tu, brązowy, brązowy, które są tutaj wpięte, wepniemy sobie do łącznika, ciach, ciach. I z góry tak samo obrobimy i ciach, ciach. Wkładamy, zakręcamy, ciach. Tutaj oczywiście ściąga się ten przycisk w taki sposób, że się wyciąga. I tutaj dokręcamy te śruby. Nie samym ewentualnie próbnikiem elektrycznym można dokręcić delikatnie, ale dokręcamy już te śruby płaskim albo e, krzyżowym oczywiście, e, wkrętakiem, że tak powiem na siłę. To ma, znaczy ma być mocno to wkręcone, żeby Wam e, te przewody po prostu tutaj luzem nie latały, nie wyskakiwały. Następnie tylko i wyłącznie zobaczcie, tu jest jedna śrubka za ten przewód, tu za ten przewód, tu za ten, tu za ten i idzie sobie do góry. Tak więc wkładacie, podchodzicie do Waszej instalacji, uruchamiacie zasilanie i sprawdzacie, czy działa, czy nie działa. Oczywiście jeszcze różnicówka, sorry, bo tu akurat mam na moim teście też różnicówkę, w razie co lepiej zabezpieczać w mieszkaniach też powinna być. Ok, i mamy ciach. Idziecie sobie ciach, wyłączacie, włączacie, wyłączacie u góry. Zobaczcie, nie ma żadnego znaczenia od tego środkowego. Zobaczcie, nieważne na jakiej pozycji wszystko działa, widzicie? Na dole tak samo. Zawsze jest zasada jest albo nie ma. Nie ma sytuacji tak, że gdzieś jakoś przełączycie na przykład tak i nagle Wam wszystko nie działa. Jeżeli tak by było, to znaczy, że po prostu jeden z przewodów podpięliście źle. Na przykład te dwa przewody podpięliście z boku tak, czyli na przykład ten przewód daliście tu, a ten daliście tu. No to taka sytuacja będzie miała miejsce, że na jednym będzie działać wszędzie wszystko, a tu, a na drugim przełączeniu nie będzie nic działać, będzie cały czas ciemnota. I jeszcze raz Wam mówię jedną rzecz. Na przewodzie fazowym ja bym je mógł wszystkie cztery ze sobą złączyć. I nic się nie stanie, po prostu zaświeci się oświetlenie. Tak więc nie macie się czego tu obawiać. W, w, w przewodach, przy łącznikach jedynie oczywiście trzeba zachować logikę, albo działa, albo nie, ale nic Wam nie strzeli, nie wybuchnie, nie bójcie się tego. Ale oczywiście uważajcie i zawsze każde przewody jak połączyć chcecie czy cokolwiek, zawsze wyłączacie wyłącznik nadprądowy w dół. I różnicówka oczywiście przyciskiem albo ręcznie też. W tym momencie dopiero możecie cokolwiek robić. Mam nadzieję, że teraz zrozumieliście, na czym polega zasada działania łącznika e, krzyżowego. E, inaczej on się nazywa crossbar switch, tak, taki crossowy po prostu przełącznik. E, czasami nazywamy go włącznikiem. E, czasami niektórzy nazywają wyłącznikiem. Niektórzy włącznikiem schodowym. Oczywiście najlepiej nazywać tego typu łączniki standardowo. Łącznik na początku, bo to są łączniki, No i po prostu co dalej? No, w tym wypadku krzyżowy, w tym wypadku schodowy. Są jeszcze łączniki pojedyncze, dwubiegunowe, świecznikowe. Co tam jeszcze za łączniki są? Żaluzjowe są jeszcze łączniki. No, łączników jest sporo, ale nazywajmy to po prostu tak, jak ma być. Łączniki instalacyjne. Łączniki instalacyjne. Naj-, pojedynczy taki z jednym przyciskiem najczęściej jest nazywany łącznikiem instalacyjnym. Po prostu najzwyklejszy. Plus, minus. Znaczy jest, nie ma. Nie żadne plus, minus. Po prostu rozdziela albo, albo łączy obiekt. No to to jest łącznik instalacyjny najprostszy. No i chyba tyle. Mam nadzieję, że wszystko jest dla Was kompletnie jasne, jeżeli chodzi o krzyżowy. Po prostu podłączamy, tu ciągniemy ciach, idą od dołu ciach i od góry ciach. I jeżeli mielibyśmy kolejnych ileś tych łączników krzyżowych, to tak samo podłączamy. Te dwa idą tu i łączy się w, do, w dole i z góry te, co idą w górze. I tyle, nie ma problemu. Nawet jeśli podłączylibyśmy na odwrót, też powinno wszystko działać. Zobaczcie, tu wszystko działa, nie? Popatrzcie. Ciach, ciach, ciach. Zobaczcie. Działa, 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 działa. No jakkolwiek. Wyłączmy zasilanie, żebyście mieli pewność, że też zadziała. Zobaczcie, nawet jeżeli bym na odwrót to poskręcał. Ciach, ciach. Zobaczcie. Przewód jeden, przewód drugi. I nawet na odwrót, jak wezmę teraz te przewody. Zobaczcie, w ten sposób. No, skakuj tam, ciach. Nigdy pod napięciem nie pracujemy. Zawsze wyłącznik nadprądowy w dół. No chyba że on jest akurat jakiś tam francuski czy jakiś inny i na odwrót trzeba, no to wtedy w górę. Ale ma być po prostu tutaj napis off. Ma być to wyłączone. Napięcie ma dalej nie iść. Jak nie mamy jakiejś pewności czy coś, to próbnik elektryczny i sprawdzamy każdy przewód przy naszym gniazdku, czy nie zaświeci. Ewentualnie miernik albo e, jakaś tam oprawka z żarówką i dwoma przewodami wyjściowymi, żeby sprawdzić, czy na pewno nic nie zaświeci. Ok, mamy gotowe. Zobaczcie, nawet na odwrót jak podpiąłem, czy nie wiem, nie starał się nawet, żeby to dobrze było. Zobaczcie. Nigdy się nie boję, że coś strzeli, bo tu nie ma co strzelić. I zobaczcie, ciach, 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 ciach. Tak więc jak widzicie, nawet jeżeli bym tutaj na krzyż coś zrobił, czy inaczej niż tutaj, czy na odwrót, też zadziała. Po prostu no nie ma siły. Jakimś tym przewodem <laughs> zawsze biegnie faza, zależnie od tego, e, jak ustawimy. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. I oczywiście, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, pytajcie w komentarzach. Na dole tam ten przycisk czerwony subskrybuj proszę nacisnąć, jeżeli jesteście zainteresowani tak, że tak powiem, praktycznymi i prosto wytłumaczonymi poradnikami. Komentujcie, ciekaw jestem Waszej opinii. Pewnie ci, co się na tym znają albo już to robili, to powiedzą, kurde, to przecież jest proste jak budowa cepa, po co to tłumaczysz? No, ale bardzo dużo ludzi szuka tej wiedzy, bo chce to po prostu zastosować w mieszkaniu, w domu i niektóre poradniki lub, nie, lub schematy elektryczne mogą być dla nich skomplikowane i tworzyć obawy. Jedyną obawą zawsze przy elektryce jest to, żeby mieć zabezpieczenie, które ma zadziałać. I nigdy nie pracujemy, nigdy nie pracujemy na włączonym zasilaniu. No chyba że jesteśmy doświadczonymi elektrykami, wiemy co robimy i bierzemy za siebie odpowiedzialność oraz mamy odpowiednie uprawnienia. Ale jeżeli nie mamy tego, a nawet i w ogóle nie powinniśmy pracować, koniec, kropka. Zawsze zasilanie powinno być rozłączone na wyłączniku nadprądowym. O, w tym wypadku jeszcze mamy tutaj różnicowo-prądowy wyłącznik, więc jego też zawsze sobie wyłączam. Dobra, z mojej strony to tyle. Jeżeli będą pytania, pytajcie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć Wam.